Mm.
O. Tort?
O, <clears throat> tak, tort.
A, a dlaczego w kształcie rakiety?
E, a bo dostaliśmy z okazji turnieju tenisowego, który wspieramy.
Aha. Może byśmy z...
No tak, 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 oczywiście, tak. Ale nie, co ty, co ty, co ty robisz? Po pracy zjemy, zjemy, ale po pracy.
Ale mówił szef, że...
Tym bardziej, że Michelle ma ostatniego klienta, chyba wypada poczekać na koleżankę. A poza tym poprosiła, żeby zostawić jej rączkę.
Dobrze, to... Tak, zaczekajmy.
Na dzień dzisiejszy wartość pana portfela inwestycyjnego wynosi dwa miliony czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy złote i osiemnaście groszy.
Wiem.
A do tego jeszcze jest fundusz emerytalny i pakiet obligacji o wartości przekraczającej dwa miliony złotych.
Ja tam.
Ej, co, przepraszam, co ty robisz?
Ale nie mogę już wytrzymać, on tak smakowicie wygląda.
A Michelle?
To zjedzmy piłeczkę. No leży przecież z boku, a Michelle chciała rączkę i tak nie zauważy.
Trzy domy.
Cztery samochody.
No i jacht na Karaibach. No przecież wie pan, ile osób chciałoby być w pana skórze?
No to ja im, proszę pani, bardzo współczuję. Na co mi to wszystko? Niech mi pani powie, co ja mam z tym wszystkim zrobić. Przecież czterema samochodami naraz nie będę jeździł, prawda? W trzech domach naraz nie zamieszkam.
No ale przecież ma pan jeszcze rodzinę, dzieci.
Banda niewdzięczników.
Ojej.
Człowiek dla nich wszystko, serce na dłoni, a tu taka...
Ojej.
Szkoda gadać.
Proszę. Przepraszam pana na sekundę, dobrze? Zaraz wracam. Dobrze? Uff, dobrze, że nie zjedliście. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat. Panie dyrektorze.
Sto lat, sto lat, niech...
Sto lat, sto lat.
Skąd wiedzieliście państwo, że mam dzisiaj urodziny?
A, bardzo dobrze znamy naszych klientów.
Żona zapomniała, dzieci tak samo, a państwo taki miły gest.
A, każdemu się zdarza. Panie Kazimierzu, zamyka pan oczy, myśli życzenie i...
O czym pan pomyślał?
Nie mogę powiedzieć, ale biegnę do domu sprawdzić, czy się spełni. Dziękuję bardzo. Dziękuję państwu bardzo.
Do widzenia.
No, nawet nie spróbowałem.
Hmm. A wiesz, że dzwonił pan Kazimierz uradowany i mówił, że jak wrócił do domu, to czekała na niego impreza niespodzianka.
Dobry.
Dzień dobry.
Ja przywiozłem tort od pana Kazimierza Walczaka.
Dzień dobry.
Dla mnie?
Nie, nie, dla pani Miszy, Miszy... Jakieś takie dziwne imię, właśnie, proszę.
Michelle.
Dobra, starczy. Dziękuję, miłego dnia, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Chcesz spróbować?